Witajcie, z tej strony Ravioli, a to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy w gierkę łat walentynki, łatwe przełączanie kolorów obby. I dzisiaj będziemy zmieniali kolory, żeby przejść ta obby. A teraz zapraszam do oglądania, bo będzie na pewno ciekawy film. Dobra. <clears throat> Widzowie, dajcie... <laughs> Co ja gadam? Pamiętajcie o subskrypcji i lajku jeszcze na pewno, bo będzie więcej na pewno filmów. Będzie, będę, będę wiedział, że chcecie filmy i będzie na więcej, więcej. Więc pamiętajcie o subskrypcji i lajku. Będzie więcej filmów takich jak ten. A teraz <clears throat> no. Przechodzimy na kulkach. Kulki to będzie coś łatwego. Dobra, teraz schody. To będzie łatwizna w sumie. Hmm. Dobra. Przechodzimy to na łatwiznę. No i idzie naprawdę dobrze. Tylko dwie, dwa razy zginąłem. W sumie to nie nawet. Dobra. Mm. Mm, dobra. Przechodzimy teraz to. Zginąłem. Ale spokojnie. Dobra. Tędy. Idziemy tędy. No i teraz tędy. Teraz zjechać sobie na luziku. Kolory chcę pozmienić. Dobra, zmienię. A nie, nie trzeba. Po prostu normalnie przejechać. W sumie to by miało sens, bo by się nie dało tego przejść. To by było niemożliwe wtedy. Dobra, mm, cztery. Łatwe. Aha! Trzeba zielony kolor jeszcze do tego. Dobra, tego akurat nie zrozumiałem. To łatwe. dziesięć na żółty. E sześć. Łatwiutko. Zielony. Niebieski. Albo różowy. No w sumie nie wiem. Co? Niebieski. Hmm. Co teraz trzeba zrobić? Dobra. Mm.
Hmm, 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 hmm. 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 Nie wiem, o co mi chodzi. Dobra, mm, no teraz chyba tędy. O, i teraz to. Ej, co jest? Aha, żeby szybciej to poszło. A to słabo. Słabe, coś takiego. Że mi dali. To przecież mogę to przeskoczyć na łatwiznę. Jak się da w ogóle. Ale wydaje mi się, że powinno się dać. No, widzowie. Wydaje mi się, że powinno się dać. Czy nie? W sumie to by miało wtedy fajny sens. Ale nie wiem. Mm-hmm. Dobra. Mm. Aha, to jest kółko. Można obrócić, ale... E, no jakby można, ale nie można. <laughs> Trochę, nie wiem, to co? Można jak przejdzie się obbi. To zakręcimy na końcu samym filmu, bo wtedy będziemy mogli. Dobra. Mm. Hmm, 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 hmm. Lubię sobie posłuchać muzyki. Hmm. O nie, spadłam. Dobra.
W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Dobra. Hmm. W ogóle chcecie reakcję moją na, na piosenkę Luczek i Pimpek Kości? Bo, bo na pewno będzie na moim kanale reakcja na Luczek i Pimpek Kości piosenka. Reakcja na pewno. Mm, dobra. Zielony. Teraz czerwony. No i łatwe to było w sumie. Żółty. Zielony. Niebieski. A czekaj. Nie, spadłem. Ja tu będę na pewno dużo razy spadł. Bo już to widzę. Bo ja coś nie ogarniam. Czerwony, żółty. Aha. No i już wiedziałem. Mhm, dobra. Czy nam się uda?
Hmm. Czy nam się uda? Oj, wątpię. Hmm.
Zapraszamy wszystkich biznesmenów.
Co? Co to było?
Żywiec Zdrój Mineral.
Żywiec Zdrój, aha, X D. Czekaj, czekajcie. Witaj, dobra. Mm, <laughs> gadam. Dobra. Mm. E, teraz przechodzimy to i musimy jeszcze tam kilkanaście rzeczy przejść. Widzowie, co nie? No musimy przejść, no taki jest cel odcinka. Przejść obby. No chwilę, no to będzie krótki odcinek. Szybko wyjdzie, czy nie? Nie będzie takie długie, wiecie, jak zawsze. Czyli, że na przykład pięć lat. Nie. Dobra. Aha, nie, mogłem dać, źle dałam kolor. Dobra, co? Czekaj. Gdzie? Dobra. Dobra, przejdź, daj. Dobra. Mm, czy przejdziemy to tak szybko? No w sumie nie wiem jednak. No bo tak myślałem i w sumie nie, nie przejdziemy tego za szybko, no bo no to jest hobby. Mam nadzieję, że jest jakieś trudne przynajmniej. Bo wtedy, bo jakby było trudne, to by było fajnie. A jak jest takie łatwe, to słabe. Wiecie. Mm, dobra, przechodzimy tędy. Dobra, dobra. Jest. Ej, idzie naprawdę dobrze. Dobra. Mm, dobra. Ej, to będzie ciężkie. Ej, czemu ja zginąłem? Tak ja mam dobry kolor. Co jest? No i co? Znowu. O, skrzynia jakaś. To, co to, co to jest? Dziwna ta gierka. Dobra. Co jest? Aha, to ten, ten. Mm, trochę dziwny. Mm. Dobra. Hmm, co teraz zrobić trzeba? No wiem, że trzeba przeskoczyć i co? No i dałem do... Aha, za długo. Dobra. Mm. O, dobra, dobra. Nie. Dobra, już nie próbuję tam skoczyć. No, to nie ma sensu.
Dobra. O, dobra. Mm, dobrze, dobra. W ogóle widzowie, na pięćdziesiąt subów robimy live'a z Fortnite'a i będę, będą tam różne e, rozgrywki. Że będzie no, na pewno ciekawie na tym live'ie z Fortnite'a. Nie wiem, kiedy to będzie, ale na pięćdziesiąt subskrypcji. Najszybciej pięćdziesiąt subskrypcji musi być. A będzie live z Fortnite'a. A i na tym live'ie będą po prostu mega fajne rzeczy. Jakie? Że będziemy, no, me, będziecie mogli mnie dodać i się mega fajnie pobawić. Będzie, będziecie mogli mnie dodać w Fortnite i dużo fajnych rzeczy będziemy robili na, tam na tym live'ie, więc na pewno subskrybujcie, a na pięćdziesiąt subskrypcji będzie live z Fortnite'a. To będziecie mogli mnie dodać do Fortnite'a i będzie live fajny. Na pięćdziesiąt subskrypcji, więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować, a będzie live z Fortnite'a. Um, no na, w sobotę, jak wolne, żebyście nie mogli oglądać, bo jak ktoś nie będzie mógł, to no wiecie, w sobotę będzie, albo będzie w sobotę, albo w niedzielę, jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, więc z Fortnite'a live, więc będzie fajnie. Dobra, a teraz przechodzimy do odcinka, a teraz tędy idziemy. Mm, dobra. No i teraz tędy idziemy. Mm. E, dobra. Dobra. Ej. Dobra. Dobra. Teraz tu skaczemy. Ej, w sumie to jest łatwe. Widzowie. To jest mega łatwe obby. No, trochę to zajmie, bo wiecie, no... Ale jest łatwe naprawdę. Nie wiem, no na pewno szybko to przejdziemy. No, może szybko. Zależy, czy nie. Ej, dobra, tu idziemy. I co? Trzeba skoczyć? <laughs> Ale iluzja. A ja myślałem, że trzeba po prostu przejść sobie normalnie.
A jednak trzeba przeskoczyć. Dobra. Mm. Idziemy. Tędy. Nie, spadliśmy. Ajajaj. O Jezu. Dobra. I co jest? Byłem niebieski, zielony. No i fajnie. Mega fajnie. Jezu. Co jest? Dobra. Mm. Mm, teraz tędy. Dobra. Dobrze jest. Ej. Ej, mega łatwe to jest. Dobra. Mm. Dobra. Tędy. No i idziemy tędy. No i skaczemy chyba. Albo? Nie no, cóż jeszcze trzeba. Tak? O, dobra. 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 Aha, to dobra, skaczemy. No i skaczemy, idziemy. I łatwe teraz to jest. Mega łatwe. Myślałem, że to będzie jakieś trudniejsze. To jest takie łatwe, widzowie. Mogliby to zrobić jakieś trudniejsze, bo naprawdę... No zasypiam już nawet przy tym. Mega łatwo. Szybko idzie. Dopasuj się do cukierków. Aha, dobra. Musimy, musimy się dopasować do cukierków.
Razem z
Więc no nie będzie to łatwe. Ale dobra. Nie, <laughs> będzie w sumie co ja gadam. Dobra. Mm. Dobra. Idziemy. Tędy. Żółty. O. Teraz zielony. Zielony. Ajajaj, no. Nie działa mi ten zielony. Dobra. Ej, coś przerwało. Przepraszam. Dobra. Mm. Idziemy. Czerwony. Żółty. Zielony. Niebieski. Granatowy. No i... Ej, dobra, chyba to były wszystkie kolory. Normalnie, które trzeba mieć. Więc chyba dużo kolorów było. Ej, dobra, chyba to przychodzi... Ej, to już chyba koniec tego obby.
No. Ej, koniec hobby jest. Ej, dobra, na pewno będzie długo się szedło po tym. No, już to widzę. No bo piętnaście minut. No, piętnaście minut ten film trwa. A to jest mega wysoko. Więc, no, to będzie łatwe. Ej, dobra, ale musimy to jak najszybciej przejść. No bo ch- nie chcę też, żebyście oglądali to pięćdziesiąt lat. Więc dlatego. Dobra. E, aha, jeszcze tędy chcę wejść. Dobra. Tędy. No i co? O, jeszcze sobie tędy pójdziemy. Hmm. Ej, dobra, mega szybkie. Łatwo i szybko było. Myślałem, że to będzie jakieś dłuższe. Dobra. Hmm. A sobie jeszcze zakręćmy kołem. Dobra. Mm, dobra. I mega szybko to poszło. Więc dziękuję, że byliście do końca i oglądaliście do końca. Więc pa!